Nie, nie ma mowy, ja tego nie zrobię, bo jestem zbyt introwertywna, ja się do tego nie nadaję, ok? Także zero, nie będzie dzisiaj zawodowego espresso. <laughs> Wyobrażasz sobie, gdybym coś takiego powiedziała? No pewnie nie, bo gadam i gadam, <laughs> ale kiedyś też tak o sobie myślałam, że jestem introwertykiem, nie zabierałam w ogóle głosu, przez całe moje studia się nie odzywałam. Aż w końcu zapragnęłam być trenerem, trzeba było to przepracować. I bardzo dużo pracy włożyłam w to, mnóstwo wystąpień publicznych, szkoła trenerów biznesu, stage time, stage time, stage time. Taka obawa, że jesteś introwertywny, może Cię blokować na przykład przy różnego rodzaju właśnie nagrywaniu wideo, wystąpieniach, rozmowach, ale też kiedy wybierasz sobie jakiś zawód, jakąś rolę. Bardzo często słyszę jako trener zdobywania pracy, gdzie pomagam właśnie dopasować pracę do osoby, że ktoś wybrał już ten pomysł, on jest świetnie dopasowany do kogoś, ale nagle pojawia się obawa, obiekcja, czy w ogóle ktoś z nią do mnie przychodzi, no ale ja jestem introwertywny czy introwertywna i ja się do tego nie nadaję. Jednocześnie te osoby często nie mogą ruszyć z czymkolwiek z miejsca. Intrawertyzm, ekstrawertyzm to jest taka cecha psychologiczna, jeden z takich elementów ważnych osobowości, tak zwanej Wielkiej Piątki. Co warto wiedzieć na ten temat? Po pierwsze, nie ma czegoś takiego jak intrawertyzm, ekstrawertyzm, jesteś tu albo tu, tylko to jest skala, czyli możesz być bardziej ekstrawertywny, bardziej introwertyczny, możesz też być ambiwertykiem, czyli kimś, kto jest pośrodku. I oczywiście wszelkie inne kolory tej linii tęczy, czy jakby to nazwać, mogą być możliwe. Często mówimy to po prostu tak z przeżycia. I możemy mieć dobrą intuicję, ale może być też tak, że to nie jest zgodne z prawdą, że to jest nasza wymówka. I ja często to widzę jako wymówkę. Tym bardziej, że jak się przyjrzymy cechom introwertyków, to oni mają bardzo dużo cech, które przydają się do prac takich, których nie kojarzymy z introwertyzmem. Na przykład introwertycy mogą być świetni w sprzedaży, dlatego że słuchają klientów, a nie nawijają w kółko. Nie robią show jak ekstrawertycy. Introwertycy również mogą być świetni jako trenerzy, dlatego że jeżeli to jest taka praca praktyczna, no to słuchają potrzeb, dopasowują te rozwiązania, są bardziej tacy dla ludzi. Jest dużo innych zawodów, gdzie możesz się spełniać, a gdzie powszechnie my myślimy, że introwertyk się nie nadaje. Więc przede wszystkim sprawdź sobie, czy na pewno jesteś introwertykiem. Tutaj można sobie zrobić test Wielkiej Piątki, który jest bardzo takim miarodajnym testem i to Ci odpowie, jak z Tobą jest. Poza tym podpowie Ci, jak masz tą cechą postępować. Bo tak jak powiedziałam, to nie musi się dyskwalifikować do różnych zadań, to po prostu oznacza, że musisz być może w jakiś sposób specyficzny o siebie dbać. Na przykład w Szkole Trenerów Biznesu powiedziano nam, że my, jeśli jesteśmy introwertykami, a właśnie robiono nam tam ten test, na studiach psychologicznych również, to Po prostu musimy się przygotować na to, że być może dłużej będziemy dochodzić do siebie, że występujemy, że jest ten moment wystąpień, konfrontacji z ludźmi i później może zamiast piętnastu minut czy pięciu, jak u ekstrawertyka, potrzebujemy na przykład dwóch dni, <laughs> albo jednego dnia, albo godziny, tak? W zależności od natężenia tej skali. Również możesz się rozwijać, by stać się bardziej ekstrawertywnym, jeśli tego potrzebujesz. Ustal sobie, jak to jest z Tobą naprawdę, nie używaj tego jako wymówki i bądź w zgodzie ze sobą, bądź szczery ze sobą i nieograniczony sukces zawsze będzie Twój, ale bądź szczery.